Okej, jestem już po kontroli bagażowej um, i pan sprawdził, kazał mi otworzyć plecak i sprawdzał mój wzmacniacz jakimś urządzeniem, pytał się, gdzie jadę i tak dalej. Mówił, że o, pan, ma pani radio, jakieś tam różne rzeczy, więc trochę się zestresowałam, przyznam, ale wszystko wyszło okej. I teraz już czekam, mam godzinkę do odlotu. I powiem wam, że jak będę w Polsce, to ląduję w Krakowie i zostaję jeszcze jedną noc tam. Mam koleżankę i będę u niej nocować. Stwierdziłam, że dawno nie widziałam Krakowa, więc czemu nie? Może uda się pośpiewać? Zobaczymy. Więc wyglądam jak wyglądam, bo jestem strasznie zmęczona. Jak tylko jadę jakimś pociągiem, autobusem, to cały czas zasypiam, bo wiecie, organizm jest trochę wykończony po takim tygodniu intensywnym, ale zdecydowanie było warto i nic bym nie zmieniła. Absolutnie. Cała ta przygoda, cały ten tydzień to było jedno z najlepszych, jak nie najlepsze przeżycie w moim życiu, naprawdę. Takie wspomnienia, poznałam super nowych ludzi, kulturę włoską, zobaczyłam piękne miejsca, pokazałam sobie, że potrafię i że mogę podróżować sama i że to jest naprawdę super, więc mega się cieszę z tego i szczerze mówiąc trochę się uzależniłam i już sprawdzałam jakieś tanie loty. <laughs> Jestem szalona, ale to uzależnia, coś takiego, jeżeli to jest dla was, jeżeli poczujecie, że to jest to, co... To jest jak z tatuażami chyba, że chce się więcej i więcej. Te emocje wszystkie, które się czuje, to pewnie jest trochę jak narkotyk, działa pewnie to gdzieś tam w mózgu w podobny sposób. Ale myślę, że to jest dobry narkotyk. Poznawanie świata, w którym przyszło nam żyć, to jest przecież coś pięknego. Zakochałam się we Włoszech od pierwszego wejrzenia, absolutnie uwielbiam tę kulturę, otwartość ludzi, jedzenie, widoki, taką mentalność na luzie. To jest wszystko mega super. Są też rzeczy, które mi nie do końca odpowiadają, ale może kiedyś, nie wiem, nagram taki filmik a propos plusów, minusów we Włoszech z mojej perspektywy. Jeżeli jesteście zainteresowani takimi aspektami bardziej technicznymi, couchsurfing, wydatki, poruszanie się samemu po mieście, um, nie wiem, no co, coś w tym stylu, to pakowanie się na przykład do plecaczka na tydzień, to dajcie znać, bo ja nie wiem w ogóle, czy byłoby zainteresowanie, ale jeżeli tak, to mogę nagrać jak najbardziej taki bardziej techniczny film mm, odnośnie takiego wyjazdu. I to chyba na tyle. To jest koniec mojej włoskiej podróży, ale myślę, że jeszcze wrócę tam na pewno. Um, chciałabym zobaczyć jeszcze Sycylię, oczywiście Rzym. Żegnam się z wami i widzimy się już w Krakowie.
Czekam na moją koleżankę tu gdzieś w Krakowie. Zimno, ciemno, do domu daleko. Nie no, fajnie. Stęskniłam się nawet troszkę. I co chciałam powiedzieć? Aha, że loty samolotem są teraz dla mnie takie spoko. W ogóle już mnie nie stresują. Znaczy może trochę jakby kontrola, ale sam lot bardzo spoko, a kiedyś to naprawdę się bałam. Sukces! No ej, halo! Teraz nagle jak nagrywam, to nie biega. Jest już następny dzień i zwiedzam dzisiaj Kraków. Idziemy... O, to jest tramwaj. <laughs> Ale idziemy zwiedzać Wawel i kupiłam y, kołacza jakiegoś cytrynowego i kawkę. I chyba tak naprawdę Wawelu, Wawelu, tak się mówi, y, nie zwiedzałam nigdy, tak tylko z zewnątrz, więc jestem mega ciekawa. Wow. W ogóle coś mnie chyba łapie, bo dzisiaj się obudziłam z takim dziwnym bólem gardła, takim ala coś jak na anginę, co mi się bardzo nie podoba. Jak jeżeli znowu będę leżała tydzień w łóżku, to się zabiję po prostu. Zapomniałam, że jest poniedziałek, a w poniedziałek <laughs> są muzea zamknięte i nie pozwiedzam w środku. Ale na zewnątrz też będzie fajnie. <laughs> Przyznam, że jest trochę zimno, a ja jeszcze z tym gardłem. Nie byłam na to przygotowana po słonecznych Włoszech. Także czuję się średnio, ale chciałabym chociaż spróbować pośpiewać dzisiaj w Krakowie, bo nigdy tego nie robiłam i myślę, że dam radę. Wow! Pięknie. Nice, mamy nawet mini London Eye. <laughs> Nieźle w tym Krakowie. Na bogato. Jej.
Super. A w ogóle ja miałam dzisiaj kupiony mm, autobus o dwunastej. I dobrze, że zmieniłam godzinę yy, i teraz mam od, przed dziewiątą wieczorem, bo nic bym nie pozwiedzała. Nie wiem, dlaczego wybrałam taki. Chyba dlatego, że yy, no jednak do Torunia się jedzie długo, więc chciałam spać normalnie w domu, a tak to przyjadę około szóstej <laughs> rano. Ale trudno. Ważne, że pozwiedzam i potem sobie pośpię w dzień. Nie mam coś, słuchajcie, ostatnio szczęścia do śpiewania, bo widzę, że w Krakowie teraz nie ma aż tak dużo ludzi, są to tak raczej rozproszeni, a poza tym mm, dowiedziałam się, że żeby śpiewać na rynku y, tutaj, y, trzeba podpisać jakby umowę z Urzędem Miasta, coś takiego, i najpierw przeprowadzają jakiś casting, więc y, no nie mam na to czasu, żeby zrobić to tak spontanicznie. Może innym razem, mm, a poza centrum to już w ogóle będzie mało ludzi, bo jest taka godzina, że wiecie, jest poniedziałek, ludzie są w pracy, w takie dni lepiej śpiewa się po południu. Więc odpuszczam sobie, ale za to pójdziemy w jedno bardzo, bardzo fajne miejsce.
Dzisiaj takim magicznym szlakiem yy, zwiedzałam Kraków, się okazuje. Byłam w tej super mm, kawiarni Harrego Pottera Dziurawy Kocioł, którą bardzo Wam polecam. I w magicznym sklepiku niedaleko. I okazało się, że jest jeszcze trzecie miejsce, Ministerstwo Tajemnicy, ale tam jakby klimat nie był aż taki może super jak w Dziurawym Kotle, taki bardziej poważny, co jakby ma sens. Ale tam tylko weszłam, zobaczyłam i tyle. I teraz za to z moją koleżanką Agatą idziemy w inne, też można powiedzieć magiczne, ciekawe miejsce, w które Was zabiorę. E, tak, zobaczymy, jak tam będzie.
Idziemy, słuchajcie, właśnie wymienić złotówki na dukaty, bo tutaj y, wymienia się na dukaty, żeby móc zamówić. Znaczy nie trzeba, ale tak jest fajniej. <laughs>
Tak, nie? Dokładnie. Dobra, dwadzieścia.
Okay. Ja mam eliksir siły, Agatka też ma eliksir siły, a Kamil ma eliksir młodości.
Młodości.
<laughs> Mówię, że się przyda.
Oczywiście.
<laughs> Nieźle.
Te zmarszczki, ojej.
Ej, ale mamy, my mamy trochę więcej składników, haha.
Aha.
<laughs> O, instrukcja.
Jestem chyba w to dobra.
Dobrze ci na razie idzie. Pierwsza butelka za nami.
Tak. Dobra, y, dalej. Y, wsyp zawartość najmniejszej fiolki oznaczony kolorem czerwonym. Wow.
No, które to? Czyli to tutaj?
To jest wsyp?
E, najprawdopodobniej tak.
Ej, naprawdę, ej, ja się tego boję. Wsyp najmniejszej fiolki oznaczony kolorem czerwonym. Czekaj minutę. No dobra. Ej, to się sypało?
O, o, o.
O.
Chyba krew.
Dobra, uwaga. To już?
Uuu.
Prawdziwa czarownica. Okazało się, że zapomniałam o jednej buteleczce, także mój eliksir może być śmiertelny. Okaże się, jak wypiję. Zobaczymy.
Nie mam pojęcia jak.
O nie, to zaczęło bardziej bulgotać. Dobre?
No.
Czujesz się młodszy?
Odrobinę.
<laughs> Agacie, eliksir wypływa sam z rurki. No leci.
Przejdzie.
Odzywam się właśnie do Was z dworca autobusowego w Katowicach. Mm, wyruszyłam z Krakowa o dwudziestej czterdzieści osiem dokładnie, a w Toruniu będę o piątej trzydzieści. Zmieniłam ten bilet i no cóż, będę spać w autobusie. Mam nadzieję, że mi się uda. I tutaj właśnie w Katowicach czekam półtorej prawie godziny na kolejny autobus. Cóż, taka była tylko przesiadka. Spędziłam super czas z Agatą i z jej chłopakiem Kamilem w kawiarnia wiedźmińska, naprawdę mega i cała tam załoga, kelnerzy i tak dalej, tak bardzo byli w klimacie tego Wiedźmina, przebrani i wiecie, tak do nas zagadywali, że przyniosą nam strawę i w ogóle tak wiecie, fajnie wdrażali nas w ten klimat, więc mega, mega polecam to miejsce.
E, nazywa się Tawerna Wilczy Dół, tak? Nawet myślę, że bardziej się zaangażujecie w to uniwersum niż będąc w dziurawym kotle, jeśli chodzi o Harry'ego Pottera. Mówię to ja, wielka fanka Harry'ego Pottera. I to w sumie już koniec. Naprawdę koniec mojej podróży. Wracam do domu, do Torunia. Mam pustą lodówkę, bałagan w domu. Ale z drugiej strony też się cieszę, że odpocznę już w moim łóżku, w moim mieszkaniu, w moim mieście i kraju. Nie czuję, jak rymuję. <laughs> Jestem, dotarłam. Mam zimno w mieszkaniu, bo miałam oczywiście zakręcone grzejniki. Ale jest super. Dobrze być w domu w sumie. I kończę już y, całą tę podróż. Dziękuję Wam bardzo, że byliście ze mną i do zobaczenia w następnych filmikach. Pa, pa, trzymajcie się.